What the dog doing?
Hej,
Hi.
jesteśmy dalej w Lublińcu.
Let's go.
Został nam jeszcze jeden park, którego właściwie nie wiem, czy można nazwać parkiem. Mianowicie Park Grunwaldzki, aka Park Miejski, aka Park Leśny. Jakbym miał wybrać z tych trzech wariacji nazw najbardziej adekwatną, zdecydowanie posłużyłbym się tą ostatnią. Serio, it's just las.
Wygolił las, jako cholera miał tam z tą naszą bułą jechać do lasu i powycinać nasz las. Kto to mówi? Kurwa.
Nie możemy położyć blachy między dwoma kłami i nazwać to samochodem. No chyba, że możemy. Moją definicją parku będzie takie zagospodarowane miejsce przez człowieka, bo to też jest ważne, w którym kontakt z naturą jest świadomą odskocznią od zmechanizowanego pędu świata. Park nie jest skwerem, nie jest też parkiem narodowym. Jest to coś takiego, gdzie odszukam wyznaczoną ścieżkę, po której będę stąpał. Spróbujmy odziać wszystko wokół walorami, których jeszcze nikt nie widział. Niech przedstawienie trwa. Nie chcę, żeby mi coś umknęło. Chcę naiwnie bawić się zabawkami jak nieświadome dziecko. Móc się zatrzymać na chwilę, usiąść i odpocząć. Wiem, że muszę wyzbyć się zła. Wiem, że nie chcę być kontrolowany. Mam prawo zgubić się w czymś, czego nie rozumiem. Chcę być nieustraszony. Chcę być otwarty. Chcę poznawać ludzi, ale potrzebuję równowagi. Pragnę doświadczać piękna, którym się nigdy nie znudzę. Czy Park Grunwaldzki zaoferował mi to, czego chcę? Czas popatrzeć w lustro i odpowiedzieć sobie samemu, czy na tym to wszystko polega. Okej, starczy.